Ogólnie jestem już na dworcu. Jadę sama do Warszawy i się trochę czuję jak córka marszałka podczas Wielkiej Czystki. Dlaczego, mówi, dlaczego marszałek ogólnie mieszkał tu na Pradze Północ, a, a, nie na innych, a nie w innych dzielnicach? Dlatego, że blisko po pierwsze było tu do kolei, do tego głównego węzła i była to tak w cudzysłowie osada e, różnych kolejarzy, fab- pracowników fabryk, które się tu znajdowały. A że prawdopodobnie ojciec marszałka był właśnie kolejarzem, na jakimś stanowisku to nie wiadomo dokładnie, chociaż mogę obstawiać, że był po prostu konduktorem, zamieszkali właśnie tutaj na Pradze, a nie w innej dzielnicy. Na ulicy Stalowej, która jest za nami, w czasie swojej młodości mieszkał marszałek Rokossowski. Przed nami jest ulica Strzelecka, o której zaraz opowiemy. Dokładnie o który budynek chodzi na ulicy Stalowej, to zbytnio nie wiadomo, bo jedno źródło wyklucza drugie. Jesteśmy obecnie na skrzyżowaniu Konopackiej z ulicą Strzelecką. Za nami jest piękny, nowy, szary budynek i taki żółty w tle. Jeszcze paręnaście lat temu na miejscu tego szarego budynku znajdowa- znajdowała się stara drewniana chałupa i to jest bardzo istotne miejsce w życiu marszałka, dlatego że po śmierci rodziców i potem po śmierci swoich opiekunów marszałek zaczął tu terminować w zakładzie kamieniarskim swojego wujka Stefana Wysockiego. A teraz jesteśmy...
Ale zawsze zdjęcie to zdjęcie.
A teraz jesteśmy na cmentarzu Bródnowskim z towarzyszami z projektu. Pokaż się, Zuza. O. Idziemy, idziemy na cmentarzu Bródnowskim.
Ja...
Idziemy w pewne ważne miejsce związane z życiem marszałka. Powiedziałabym, że bardzo ważne. Obecnie jesteśmy na cmentarzu Bródnowskim. Za, na, za nami jest grób siostry marszałka Heleny oraz y, kuzynostwa ojca i babci marszałka. W sumie po tej babci to marszałek zapewne dostał imię. Więc zgodnie z zasadą, jaką, jaką w sumie przyjęliśmy, złożymy kwiaty i zapalimy znicza.
Że...
Ogólnie nie jest selfie. Ogólnie to jesteśmy na Powązkach. W sumie muszę patrzeć na słupki drogowe, ale dobra, na kolejnym. Idziemy w kolejne miejsce związane z marszałkiem, ale to związane tak mocno, mocno. Tam będzie, tam będzie owoc jego pracy w pewnym sensie, bo w sumie To tak dokładnie nie wiadomo. Ogólnie za nami, dokładnie w tym miejscu, yy, mieści się grób wujków marszałka, którzy mu, delikatnie mówiąc, ratowali dupę podczas jak stracił rodziców. Yy, oni też mu zapewnili naukę, tam potem pracę, ale jak zmarli, to w sumie tą opiekę nad nim wziął yy, Stefan Wysocki, o którym mówiliśmy już tam, tam gdzieś w tamtej części. Ja się pokazałam na ciebie.
No.
No, no to zgodnie z tradycją mamy piękne znicze, znicza, dwa znicze, nie?
Nie mam nic Tak.
Świata, więc złożymy zaraz sobie im to w podarku. Może będą mieć nas w jakiejś opiece, a jak nie, to trudno. Ogólnie zgodnie z tym, co mi wiadomo, prawdopodobnie którąś część z tego nagrobka robił własnoręcznie marszałek. Ale to jest problem, że nie wiadomo którą. A to jest ładny napis yy, grób rodzinny Rokossowskich, z czego nazwisko jest przysypane ziemią. Niestety. Mhm. Dobra. Pomóż mi to. Za nami widać most Poniatowskiego, raczej jego fragment. Młody marszałek, kiedy terminował w zakładzie kamieniarskim u swojego wujka, tam gdzie byliśmy na początku filmiku, właśnie go współkończył, ale jego części, ornamenty, które on jakby robił, zostały zniszczone podczas drugiej wojny światowej. Możliwe, że leżą nadal gdzieś tam w środku Wisły, albo coś.
Powiem Wam teraz o rzeczach, których nie powiedzieliśmy w takiej wersji podróżniczej, w cudzysłowie. Jednymi z ważniejszymi ulic, jeżeli chodzi o dzieciństwo i młodość marszałka, o ile można to tak nazwać, jeżeli chodzi oczywiście o Warszawę, no bo nie mówię tu na przykład o Grójcu, no o Grójcu to może będzie osobna część, albo i nie. Są ulice Marszałkowska, ulica, która wywróżyła w pewnym sensie marszałkowi tym, tym, kim on będzie. Tam przez pewien okres, z tego co wiem, mieszkał wraz z babcią i ciotką, albo wujkiem. Trudno mi określić, znaczy no wiem, że, znaczy no nie mówię ten, tylko nie pamiętam kto był, czy jego ciotka, czy jego wujek byli, był spokrewniony yy, z tą, z jego ojcem, ale mi się zdaje, że ciotka. Tam też mieszkał z babcią, której grób tam gdzieś w poprzednim, tam, w tamtej, nie wiem w którą stronę pokazali, tam albo tu. Mogliście sobie obejrzeć, no oczywiście jeżeli chodzi o cmentarz Bródnowski. Kolejną z takich rzeczy jest ulica Świętokrzyska. Tam zgodnie co pisał Tadeusz Konecki, tak on się nazywał. Nie mam, nie mam jak sprawdzić, ale autor Marszałka Dwóch Narodów, współautor. Tam chodził marszałek w pewien, do szkoły przez pewien okres.
Do profesora Łaguny, Laguny. Na Marszałkowską, na Świętokrzyską sto dwadzieścia pięć, o ile mnie pamięć nie myli. Na stronie Warszawa trzydzieści dziewięć, coś takiego. Jest, zachował się oryginalny budynek, właśnie zdjęcie oryginalnego budynku z tamtej epoki, tak samo jak właśnie z tej Marszałkowskiej, gdzie marszałek mieszkał. No niestety sytuacja wygląda tak, że no wojna przyszła i budynków nie ma. Innym takim miejscem właśnie, o którym nie wspomnieliśmy, chociaż w sumie z Powązek mieliśmy blisko, to jest więzienie na Pawiaku. Raczej, o ile to jest prawda, to marszałek tam przebywał przez pewien okres po pierwszomajowym, pierwszomajowej manifestacji. A czemu tam przebywał? Chodzi o to, że no wiecie, no P P S, ci socjaliści, tam te inne baśniowe stwory, bez urazy, no ale ich było tam od groma. No manifestacja. No i tak się złożyło, że młodociany przestępca, <laughs> Boże, jak to brzmi, szedł koło chorążego, znaczy w sensie chorążego, że już chorągiewkę, czy sztandar, no materiał czerwony, jak go tam postrzelili ci ruskie, no to marszałek sobie wziął czerwony materiał i sobie podobno już pod kurtką schował, przylazł żandarm i pan z nami, no ale tam mu, mu pomogli, wyszedł z kicia i, i, i no i tam potem zaczął właśnie w tym zakładzie kamieniarskim pracować, bo tam do fabryki go przyjąć nie chcieli, a to był pierwszy pobyt marszałka, znaczy wtedy przyszłego marszałka, no bo jeszcze marszałkiem nie był w więzieniu, bo potem to w trzydziestym siódmym dopiero, a to dwadzieścia pięć lat później, no około. No. Miejscem, o którym warto wspomnieć i czego nie nagraliśmy na Pradze, stwierdziliśmy, że nam trochę tam szkoda czasu i chcieliśmy już lecieć na drugi brzeg Wisły. To są te koszary na jedenastego listopada, jeżeli ktoś wie, no to wie, gdzie to jest. Kiedyś to była chyba ulica Śliwicka. Mapy mam stare, raczej kupiłam na Motoweteran Bazar od takiego sympatycznego pana. Piotr Kamiński się nazywa, o ile dobrze pamiętam. I tam właśnie jest, mam Warszawę z tysiąc dziewięćset dziesiątego i z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, więc przed dwoma wojnami. Można sobie popatrzeć na rozmiar. No to tam według, o, według relacji podobnoż marszałek podpatrywał sobie ćwiczących kozaków, czy tam dragonów. Jezus, no, problem taki, że w Polsce, co tam określone jest jako... Myślałam, że strącę dzwonek krowi. W Polsce to jest na przykład określane mianem e, kozaków, a z tego, co się orientuję, w rosyjskich źródłach to są koszary dragonów. Więc to na tyle w tym odcinku naszego projektu historycznego.
Kolejne odcinki powstaną w najbliższym czasie. Mamy, mamy nadzieję grupowo, że zdążymy do dwudziestego pierwszego grudnia. Jeżeli nie, no to uda nam się y, zrobić je do końca roku. Nie wszystkie odcinki będą realizowane w Warszawie, tak uprzedzam, bo ja w Warszawie nie mieszkam, ale uczestnicy mojego, naszego projektu, raczej no mojego, bo ja jestem głównodowodzącym, tym że jak to dziwnie brzmi, e, obiecali, że będą dokręcać niektóre fragmenty w Warszawie, ale nie będzie sama Warszawa, będą też inne miejsca związane. No, nie z Warszawą, tylko z marszałkiem ogólnie. I możliwe, że będą też fragmenty zagraniczne.